Siema.
Dobra.
Jedziemy.
Siema.
Jedziemy z tym koksem. Dawaj. Moja apteczka.
Daj mi Fireaxa.
Nie.
Czemu ja mogę tylko jedną broń?
No bo można tylko na razie jedną broń. Ej, to czekaj. Ej, weźcie dwóch ludzi, żeby wzięli ten, na odległość broń, nie?
Można dwie.
No wiem, dwóch ludzi na odległość, a dwóch na ten, na kombat. To ja i Vertitt na kombat, wy na odległość.
Ja biorę Fireaxa i lecę.
Chłopaki! O ty w dupę!
Ej, to co, raszujemy przez to, czy co? Bo ja nie rozumiem was.
Nie wiem, można zraszować.
Ej, Gryma... Ej, tu jest siekiera! Ej, ten miecz! Miecz!
Mój.
Gdzie?
Miecz! Tu! Tu mi.
O, daj mi, daj mi, mój.
Jest. Nie.
Tu coś jest? Kurde, no czemu te domy są tak...
Musimy iść przez ten, przez balkon gdzieś.
Dupy!
No i jaka Nie, weźcie, pomóżcie, ja będę was bronił.
Pomocy!
No, Jockey! Pomóżcie, Jockey! No i jeszcze Spitter, fajnie.
What the fuck?
Dobra, idziemy. Dobra, przełazimy.
Tutaj chyba Charger będzie.
Pomóżcie! Co tu będzie?
Dobra, zabity.
Tu gdzieś piła powinna być, nie?
To kawałek dalej mi się wydaje.
Czekajcie! Czekajcie!
Ja wasze plecy będę krył.
Smoker.
Ej, tu są schody!
Na schody dawajcie. Ej, na schody! Dawaj. Spadaj.
O, ale pożar! O!
No dobra, idźcie po prostu. Idźcie tam przez drzwi. Ja zajmę się tym. Dobra.
Baseball!
Co jest?
Baseball!
Baseball nie.
Pomocy! Piła! Piła!
Daj temu, Vertitowi.
Verti piła!
Piła, Vertitt.
Gdzie jest?
Tu leży.
Tu! Wracaj tu. Au. Czekaj!
No, nie strzelaj we mnie.
Sorry. Odejdź, sam rzucę.
O jest.
Uwaga, idę.
Łoty w dupsko! Gdzież Verti?
O, w dupę Charger! A nie, Bomber to był. Spitter! Charger!
Boomer jest cienki.
O cię w dupę.
Ej, tutaj jest ten. Pisu, stój.
Ej, na jakim my jedziemy? Na łatwym czy na średnim? Za tobą!
Poczekaj. Ja Pisu, ja obmacuję.
Peter.
Kurde no. Czemu?
Uważajcie! Czekaj. Chodźcie!
Leczę cię, nie lecz się. Poczekaj chwilę.
Chodźcie!
No poczekaj.
Ej, jeszcze... Po co wy się tak szybko leczy?
Ja wziąłem...
Dawajcie, biegnijcie, bo tu za chwilę się ten...
Szybko.
Vertitt, wbijaj.
Kurczę, nagrywanie mi się przerwało.
Oj, dobra, ja nagrywam, dawaj, wbijaj. Chodź!
Wytniesz to oczywiście.
Ja? Ty patrzcie na to!
Patrz, co ja mam.
<laughs>
Jak to działa?
A wiecie, że ja ogólnie zapomniałem <laughs> naciskać?
To jest jak ktoś umrze, to do niego podchodzisz.
To się przyda nam.
Dawaj, reanimuj ją!
What?
Reanimuj!
Hey, name's Rochelle. You?
Czemu on windę reanimuje?
Wow. Czemu ja...
O, teraz uwaga.
What?
Skaczemy! Woo! Jej! O nie, teraz będzie.
Czemu?
Teraz będzie... O fuck.
Uważajcie, przygotujcie się, ja się uleczę. Czekaj. Nie, ja się uleczę. No i fajnie. Już lecą. No fajnie, Kolo, zwracasz uwagę hordy.
Ja mam kara...
No nie, kto we mnie nawala?
Nie wiem.
Ej, ja biorę...
Czekam.
Nie, ja biorę to. Dawaj. Jak ty masz dwie bronie? Ale też mam. Dawajcie.
Jak tu przejść?
Tędy trzeba, chodźcie. Tu.
A gdzie Grymas?
Tu.
<laughs> Czemu tu... <coughs> Mocno opary. Uj.
Tutaj, przez tu, przez kuchnię.
Trzeba... Szybko, Grymas. Ach.
No.
Poczekajcie, Grymas, czek.
Teraz gdzie? O, tutaj, no. Uwaga.
Jak to się nie spajczyły? One muszą być wszędzie, co nie?
Dobra, chodźcie.
Pomocy! Ratunku! Weźcie pode mnie!
Dawaj! Kto cię ciągnie?
Verti!
Dobra, idę do ciebie, Vertitt.
Biegnę!
Dobra, wychodźcie stąd.
Verti, wbijaj! O ty p.
Dobra, idziemy. Chodźcie, safe house.
Schron! Szybko!
Biegnijcie.
Shot, shot! Już mam shot. Już jesteśmy.
Czekaj, nie zamykaj, nie zamykaj, nie zamykaj.
Nie zamykać?
Dobra. Ja się Verti...
Zamykać? Dobra.
Tak.
Dobra. Kończymy nagrywanie, nie?
Co?
Co?
No.
No.
Kurczę, ja ściągnąłem Frapsa demo i mi przerywało co chwilę nagrywanie, spaliłem to.
Dobra. Dzięki, siema, elo.
Koniec?
No.